Na ulicy Ścinawskiej we Wrocławiu konar drzewa zmiażdżył samochód. Kierowcę przewieziono do szpitala. Rozpoczęła się akcja czyszczenia miasta z nielegalnie naklejonych plakatów. Murawa stadionu miejskiego jest chora. Terapię opracowują greenkeeperzy. Magda Furman, witam Państwa. Zaczynamy od poważnego wypadku przy ulicy Ścinawskiej we Wrocławiu. Na przejeżdżający tamtędy samochód osobowy spadł konar drzewa. Kierowca trafił do szpitala.
Zgnieciony dach i pęknięta przednia szyba. Tak wyglądał samochód, na który spadł w poniedziałek olbrzymi konar drzewa przy ulicy Ścinawskiej we Wrocławiu. Do zdarzenia doszło przed południem. Kierowca trafił do szpitala z podejrzeniem wstrząśnienia mózgu i ogólnymi potłuczeniami.
Tylko słyszałam, jak ta akacja zaczyna się łamać. Myślałam, że towar w sklepie spada z półek. No i wyskoczyłam na zewnątrz i widziałam tylko końcówkę konara, która przygniata samochód.
Tak o wydarzeniu mówi właścicielka sklepu, przy którym stoi feralne drzewo. Kamerom zainstalowanym przy sklepie udało się zarejestrować moment zdarzenia. Wyglądało to naprawdę poważnie. Według wstępnych relacji świadków niewykluczone, że drzewo zostało naruszone najpierw przez przejeżdżający samochód dostawczy lub ciężarowy. Dopiero potem konar spadł na jadące auto osobowe. Kierowca sam wezwał pogotowie i policję. Ten mężczyzna coś mówił, jak się czuje od razu? Chcieliście państwo, nie wiem, pomóc, wezwać pomoc?
Chcieliśmy mu pomóc, ale, ale on sprawiał wrażenie w pełni świadomego. Sam wezwał pogotowie, sam wezwał straż pożarną, także no potem okazało się, że jednak chyba coś się stało, bo go zabrali do szpitala.
Straż pożarna po przybyciu na miejsce pocięła konar na kawałki, by nie zagradzał przejazdu ulicą. Czy drzewo zostanie jeszcze pocięte? Nie wiadomo, o tym zadecyduje Zarząd Zieleni Miejskiej we Wrocławiu. Badaniem przyczyn wypadku zajmuje się policja.
Co jest najlepszym miejscem reklamowym w mieście? Okazuje się, że lampy, słupy trakcyjne czy tak zwane szafki oświetleniowe. Jak mówią urzędnicy, to nielegalny proceder. Wyciąganie konsekwencji w związku z tym to jedno. Po drugie to oczyszczanie takich oklejonych słupów.
Drobne i większe ogłoszenia, reklamy, plakaty. W całości, w częściach bądź poobrywane w strzępach wiszą na lampach, słupach trakcyjnych i sygnalizacji świetlnej. To częsty widok, zwłaszcza w centrum Wrocławia.
To jest oczywiście zabronione, nie ma takiej zgody ani ze strony miasta, ani ze strony tutaj plastyka miejskiego, który jakby odpowiada wizerunkowo za to, co, co dzieje się w mieście. E, dlatego nie można wieszać takich plakatów, a wszystkie te, które są, są nielegalnie.
Dlatego Zarząd Dróg i Utrzymania Miasta we Wrocławiu zleca co kilkanaście miesięcy firmom porządkowym oczyszczanie słupów oraz tak zwanych szafek oświetleniowych. Teraz właśnie jest rozstrzygany przetarg na wykonawcę takich prac porządkowych. Najtańsza ze zgłoszonych ofert opiewa na kwotę dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych, najdroższa na ponad trzysta czterdzieści tysięcy. Zwycięzca przetargu będzie musiał zadbać o czystość dokładnie sześciu tysięcy ośmiuset siedemdziesięciu szafek i słupów.
Taka firma dwa razy w tygodniu będzie oczyszczać te słupy i szafki w centrum z różnego rodzaju plakatów.
Po rozstrzygnięciu przetargu firma porządkowa będzie dbała o czystość słupów przez siedemnaście miesięcy, dokładnie od listopada do marca dwa tysiące czternastego roku.
We wrocławskim Sądzie Okręgowym przesłuchano kolejnych świadków w tak zwanej aferze futbolowej, czyli w procesie korupcyjnym. Sprawa ma opieszały przebieg. Wielu świadków nie stawia się na kolejne rozprawy. Podobnie było dzisiaj.
W poniedziałek przed Sądem Okręgowym we Wrocławiu stanęli działacze sportowi oskarżeni w ramach tak zwanej afery futbolowej. Sprawa dotyczy ustawienia w dwa tysiące czwartym roku finału trzeciej ligi pomiędzy Kujawiakiem Włocławek a Unią Janikowo. Konrad B. w porozumieniu z nieoficjalnym liderem piłkarskiej mafii Ryszardem F. pseudonim Fryzjer miał podejmować decyzje sędziowskie na rzecz drużyny z Włocławka. W zamian miał otrzymać ponad dwa tysiące złotych łapówki. W poniedziałek przesłuchano Arkadiusza F., który według śledczych mógł znać szczegóły sprawy. Niestety świadek ograniczył się do krótkich słów.
Posiada Pan jakąś wiedzę związaną z tymi osobami, które sąd wymieniał, a jakimiś działaniami o charakterze korupcyjnym?
Sąd podczas procesu przywołał wyjaśnienia Arkadiusza F., wobec którego trwa postępowanie w innej sprawie związanej z korupcją w polskim futbolu. Arkadiusz F. za kilkunastotysięczne łapówki miał pośredniczyć w ustawianiu meczów G K S Katowice.
W pierwszym przypadku chodziło o to, aby wygrał G K S Katowice, a w drugim przypadku chodziło o to, aby wygrała Polonia Warszawa lub zremisowała. Takie rozstrzygnięcie jest korzystne dla G K S-u Katowice, które jest zagrożone spadkiem.
W poniedziałek planowano przesłuchać jeszcze dwóch świadków, ale nie stawili się oni do sądu. Kolejny termin rozprawy wyznaczono na sierpień.
Już po raz drugi w ciągu wakacji odbyła się weekendowa wyjazdowa zbiórka krwi we Wrocławiu. Organizatorzy liczyli na dwustu dawców. Pojawiło się ich niestety ponad o połowę mniej.
osiemdziesięciu czterech dawców, którzy oddali trzydzieści osiem litrów krwi. To bilans drugiej weekendowej akcji zbiórki krwi, jaka odbyła się podczas tegorocznych wakacji w Starym Ratuszu we Wrocławiu.
Niby nie dużo, ale jednak, ponieważ ludzie, szczególnie że weekend był bardzo gorący, wyjeżdżają z Wrocławia.
Można powiedzieć, że akcje się udały.
A takie akcje wyjazdowe są organizowane po to, by zapewnić zapas krwi w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa we Wrocławiu, zwłaszcza podczas wakacji. Choć trudno mówić o zapasach, ponieważ wszystkie jednostki krwi na bieżąco trafiają do szpitali i placówek medycznych.
Jeżeli chodzi o grupy krwi takie deficytowe, to jest zero minus, A minus, również B minus i A B minus, bo tu akurat tych grup najczęściej nam właśnie brakuje w okresie wakacyjnym.
Co roku w lipcu i sierpniu dawców jest mniej niż w innych miesiącach, co najmniej o połowę.
Niestety w wakacje mamy bardzo mało dawców. Przed chwilą był pusty hol, teraz kilku dawców przyszło. No, dawców po prostu brakuje w wakacje.
Najbliższe wyjazdowe zbiórki krwi Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa zamierza zorganizować we wrocławskim ratuszu w ten i następny weekend.
Choroby dopadają nie tylko ludzi, swoje dolegliwości mają także boiska piłkarskie. Trawa na stadionie we Wrocławiu przeżywa ciężkie chwile, murawa ma grzybicę. Zalecenia nie od lekarzy, a od fachowców zajmujących się stadionami piłkarskimi są proste. Trawa potrzebuje dużo słońca i odpoczynku. Dla poprawy kondycji jest także opryskiwana środkami antygrzybiczymi.
To jak podczas ostatniego meczu Śląska wyglądała trawa na stadionie miejskim we Wrocławiu, woła o pomstę do nieba. Kondycja murawy jest taka jak kondycja wrocławskich piłkarzy, a ta pozostawia wiele do życzenia. Zła pogoda i koncert zespołu Queen miały negatywnie wpłynąć na stan boiska. Swoje zrobił też turniej Polish Masters. To te czynniki wywołały chorobę murawy. Brzmi groteskowo, ale takie są fakty. Stwierdzone przez prawdziwych fachowców, to choroba grzybowa.
Polega na tym, że właśnie widzowie mogli zobaczyć takie kawałki trawy, która wyglądała jak po prostu zapiaskowana. Gdzieś tam ta trawa wysycha i, i, i choruje i nie regeneruje się.
Chorobę grzybową trawy wykryło dwóch greenkeeperów, to oni postawili diagnozę.
To są fachowcy z Polski, którzy swoje doświadczenie zdobywali nie tylko w Polsce, ale też za granicą.
To nowi opiekunowie murawy na stadionie zalecili wymianę fragmentów trawy. Przez ostatnie kilka tygodni byli pilnie poszukiwani, także za pośrednictwem kamer.
Chcemy mieć kogoś tutaj na stałe, więc jeżeli ktoś ogląda ten program i ma duże doświadczenie w, na dużych stadionach, a być może są takie osoby i chce mieszkać we Wrocławiu, to zapraszamy.
Zbawieniem dla boiska za milion złotych ma być pogoda taka jak dziś.
Fotosynteza to jest ten czynnik, który pomaga trawie się odradzać, tak jak każdej roślinie. A po drugie, dzięki takiej pogodzie trawa jej szybciej się ukorzenia, ponieważ korzenie poszukują wody gdzieś tam głęboko w warstwach ziemi i wtedy ona szybciej się umacnia i, i może się regenerować znacznie szybciej.
Samo słońce jednak nie wystarczy. Teraz trawa jest także opryskiwana środkami antygrzybicznymi. Murawa potrzebuje też czasu na odpoczynek, a to może być trudne, bo kalendarz meczów na stadionie jest bardzo napięty. Za chwilę ruszy sezon ligowy, a już w środę piłkarze Śląska zagrają kolejny mecz w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Wszyscy mają nadzieję, że już na dużo lepszym boisku.
A teraz konflikt o naprawdę grube miliony. Jeszcze w tym tygodniu na konto spółki Wrocław dwa tysiące dwanaście może wpłynąć sześćdziesiąt pięć milionów złotych. To gwarancja finansowa firmy Max Bögl zdeponowana w banku. Ma zostać wypłacona za niewybudowanie stadionu w terminie, to jest do czerwca dwa tysiące jedenastego roku.
Spółka Wrocław dwa tysiące dwanaście już na początku lipca nałożyła na wykonawcę stadionu firmę Max Bögl karę sześćdziesiąt pięć milionów złotych za niewykonanie wszystkich prac w terminie. Niemiecki koncern kary nie przyjął. Dlatego za niewywiązanie się z kontraktu o wypłacenie pieniędzy miasto zwróciło się do banku. Pieniądze na konto spółki Wrocław dwa tysiące dwanaście jeszcze nie trafiły, ale decyzja banku jest. Środki w tym tygodniu mają trafić do spółki. Na co Wrocław dwa tysiące dwanaście wyda te pieniądze, dziś trudno powiedzieć.
Wszyscy prawnicy i dział finansowy będzie, będzie orzekał, czy te pieniądze możemy wykorzystać już teraz, czy musimy czekać do zakończenia sprawy z Maxem Bieglem. Więc na tą chwilę jeszcze nie planujemy wydawania tych pieniędzy, ponieważ tutaj musimy poczekać, aż sprawa zostanie rozwiązana w stu procentach.
Przedstawiciele firmy Max Bögl jeszcze tydzień temu zwrócili się do banku o niewypłacanie spółce pieniędzy. Niemiecki wykonawca nie zgadza się z zarzutami miasta. Cały czas liczy na polubowne zakończenie konfliktu. Reagować na wydarzenia zamierza jednak stosownie.
Nie wiem, co było w korespondencji pomiędzy firmą Max Bögl a bankiem, ale tak jak mówię, decyzja banku, którą otrzymaliśmy w piątek, jest taka, że te pieniądze będą nam wypłacone z gwarancji.
Na wrocławskim stadionie nadal nie działa tak jak należy system B M S, zarządzania siecią teleinformatyczną. To ostatnie zadanie, jakie na piłkarskiej arenie mają do wykonania pracownicy Maxa Bögla.
Wciąż wykonują drobne prace, pomimo, pomimo tego, że tutaj dochodzimy swoich racji z obu stron, cały czas, cały czas te prace są prowadzone, my jak gdyby cały czas prowadzimy dialog z firmą Max Bögl.
Wszystko wskazuje na to, że przedstawiciele obu stron spotkają się w sądzie i to tam mogą rozliczać się z Euroareny we Wrocławiu. Koszt wybudowania stadionu już dawno przekroczył dziewięćset milionów złotych.
Do dwa tysiące czternastego roku we Wrocławiu zostanie wyremontowanych pięć przepraw kolejowych i powstanie nowy przystanek Osobowice Cmentarz. Dawny blask odzyskają także stacje kolejowe Popowice i Mikołajów.
W maju dwa tysiące jedenastego roku zakończył się remont dworca Wrocław-Mikołajów. Odnowiono wnętrze, powstały ławki dla podróżnych. Inwestycja kosztowała dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Niestety nadal perony nie prezentują się najlepiej. Płyty betonowe są popękane, wiaty są zardzewiałe, nie ma też tablic informujących o przyjazdach pociągów. Niebawem się to zmieni. P K P, P L K rozpoczęły właśnie przebudowę peronów.
Będzie nowy system informacji wizualnej i głosowej, czyli podróżni będą mieli dogodny dostęp do informacji o przejeżdżających pociągach.
Inwestycja zostanie wykonana w ramach przebudowy trasy kolejowej E pięćdziesiąt dziewięć Wrocław-Poznań. W ramach projektu zostanie zmodernizowany trzynastokilometrowy odcinek torów, a także wyremontowanych zostanie dziewięć wiaduktów kolejowych.
We Wrocławiu powstanie nowy przystanek kolejowy Osobowice Cmentarz.
Zmienia się cały standard linii, począwszy od tego, co jest pod torem, przez sam tor, obiekty służące sieci trakcji elektrycznej, ale także obiekty inżynieryjne, mosty i wiadukty, a dla podróżnych będzie nowa infrastruktura obsługi peronów i stacji przystanków.
Przebudowa trasy kolejowej E pięćdziesiąt dziewięć będzie kosztować miliard osiemset milionów złotych. Na remont miliard wyda kolej, a reszta pochodzi ze środków unijnych. Inwestycja zakończy się w dwa tysiące czternastym roku. Do tego czasu podróżni muszą liczyć się z utrudnieniami na trasie Wrocław-Poznań.
Mieszkańcy Wrocławia od września ubiegłego roku mają do dyspozycji nowe miejsce spotkań. Muzeum Współczesne Wrocław funkcjonuje w dawnym bunkrze przy ulicy Legnickiej. To niekonwencjonalna placówka kulturalna, podobnie jak kolejna przygotowana tam wystawa.
W Muzeum Współczesnym zorganizowano wystawę Pełnia Sztuczna. To prace ze zbiorów Dolnośląskiego Oddziału Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Ekspozycja jest bardzo obszerna. Przygotowano blisko osiemdziesiąt eksponatów. Najstarsze pochodzą z lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia, najnowsze z tego roku.
Wiemy, że ta kolekcja nigdy nie będzie tak naprawdę pełna i ta pełnia jest po prostu sztuczna, więc kurator bawi się tutaj tytułem wystawy i tytułem pracy Kamy. Tytuł pracy też odwołuje się do filozofii, filozofii Baudrillarda, który mówi o tym, że następuje kres przedstawienia, że następuje kres reprezentacji.
Prace to blisko jedna trzecia zbiorów Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Zajmują prawie całe Muzeum Współczesne Wrocław.
Występują wszystkie formy mediów, od instalacji przez rzeźbę do właściwie takiej nowej rzeźby. Myślę, że, że warto zwrócić uwagę na to, że jest to właśnie najobszerniejszy pokaz kolekcji i nigdy wcześniej nie było, nigdy wcześniej nie była ona prezentowana we Wrocławiu.
Ekspozycję można oglądać do dwudziestego trzeciego listopada. Muzeum jest czynne sześć dni w tygodniu, poza wtorkiem.
Na koniec kronika towarzyska, bo za chwilę wiadomości Sport Game i Daria Matuszak. A Daria zastępuje dziś kolegę Michała Hamburgera, który właśnie został ojcem dorodnej Julki, czego gratulujemy całej rodzinie. Rano spotykamy się ponownie o siódmej, ósmej. Teraz już dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.